Zamknij oczy i spróbuj sobie wyobrazić. Jesteś obecny w dniu powrotu Jezusa. W tym filmie pokażemy siedem znaczących wydarzeń, które będą naznaczać ten proroczy dzień. Ale bądźcie ostrożni. Każde z tych wydarzeń prowadzi nas do sądu ostatecznego i ustanowienia wiecznego królestwa. Pierwszy, Góra Oliwna rozdzieli się na pół, gdy Jezus zejdzie. Tak, Jezus powróci, ale tym razem nie jako cieśla, ani po prostu mistrz. I tak jako król królów, ten, o którego powrocie zapewnia Biblia. W tym momencie grunt pod twoimi stopami zaczyna drżeć. Prorok Zachariasz ostrzega nas w rozdziale czternastym, a w owym dniu jego stopy staną na Górze Oliwnej. To proroctwo jest dosłowne, nie powróci w tajemnicy ani w cieniu. Księga Dziejów Apostolskich, rozdział pierwszy, ostrzega nas, ten sam Jezus, który został wzięty do nieba, przyjdzie w taki sam sposób, w jaki widzieliście go wstępującego do nieba. Jezus zstąpi z nieba w ciele, w widzialnej, chwalebnej postaci i wszystkie oczy go ujrzą. W słowach aniołów wyróżniają się dwa punkty. Jezus, który powróci, jest tym samym Jezusem, który żył wśród nas i zmartwychwstał. I powróci w ten sam sposób, w jaki wstąpił, publicznie, na oczach wszystkich. Czy pamiętasz, jak wstałeś? Uczniowie widzieli, jak Jezus dosłownie wstąpił do nieba, aż zasłonił go obłok. Dlatego Pismo Święte wyraźnie stwierdza, Jego powrót będzie taki sam, widoczny, nie do pomylenia. Oto obietnica drugiego przyjścia Chrystusa, kiedy przyjdzie, aby ustanowić swoje królestwo na ziemi. Ale dlaczego Góra Oliwna? Wzgórze to ma wielkie znaczenie. To właśnie tam Jezus zapłakał nad Jerozolimą. To właśnie tam modlił się żarliwie przed ukrzyżowaniem. I właśnie z tego miejsca, po zmartwychwstaniu, wstąpił do nieba. Uczniowie byli tam i obserwowali Jego w niebo wstąpienie. Teraz pomyśl, wyruszył stamtąd i wróci dokładnie do tego samego punktu. Imponujący szczegół. Góra Oliwna położona jest na linii głównego uskoku geologicznego. Naukowcy twierdzą, że trzęsienie ziemi może w każdej chwili spowodować jego rozpad. Dokładnie to, co przepowiedział Zachariasz. Góra rozstąpi się na pół, ze wschodu na zachód. Zachariasz czternaście cztery. Gdy tylko stopy Jezusa dotkną ziemi, nastąpi wielkie drżenie. Ale to nie będzie zwykłe trzęsienie ziemi. Cała góra rozdzieli się na dwie części, tworząc ogromną dolinę rozciągającą się od wschodu do zachodu. Ludzie będą uciekać, Jerozolima zadrży, narody będą w szoku, ponieważ nie jest to zwykła katastrofa naturalna, jest wypełnieniem boskiego planu.
Drugi. Jezus będzie walczył przeciw narodom, które zjednoczą się przeciwko Jerozolimie. Teraz wyobraź sobie wszystkie siły zbrojne świata maszerujące w kierunku Jerozolimy. Czołgi nadciągają, myśliwce przecinają niebo, żołnierze różnych flag, mówiący różnymi językami i zjednoczeni wokół jednego celu. Świat znajdzie się pod rządami Antychrysta, człowiek, który udaje, że przynosi pokój, ale szerzy kłamstwa. Będzie kontrolował gospodarkę, media i rządy. I będzie wymagać całkowitego uwielbienia. Gdy Izrael odmawia poddania się jemu, zbierze narody, aby je zniszczyć. Objawienie szesnaście, trzynaście, czternaście opisuje: widziałem trzy duchy nieczyste, wychodzące do królów całej ziemi, aby ich zgromadzić na wojnę w owym wielkim dniu Boga Wszechmogącego. Konfrontacja ta nie będzie miała wyłącznie wymiaru fizycznego, będzie duchowa, demoniczna, globalna rebelia przeciwko świętemu miastu. Najpierw przychodzi kłamstwo, następnie kontrola i na koniec zniszczenie. To będzie moment, w którym cały świat wypowie wojnę Bogu. Gdy armie otaczają Jerozolimę, miasto wpada w panikę. Ludzie wołają o pomoc, a wrogowie wierzą, że wygrali. Ale poza bramami dzieje się coś niezwykłego na Górze Oliwnej. W księdze Zachariasza czternaście trzy czytamy: wtedy Pan wyruszy i będzie walczył z tymi narodami. Jezus Chrystus powraca z pełną mocą, nie w ciszy, nie w ukryciu. A gdy wydaje się, że wszystko stracone, pojawia się król. Ale jak pokonuje całą armię? Jak odeprzeć globalną inwazję? Odpowiedź znajdujemy w Objawieniu dziewiętnaście piętnaście. A z jego ust wychodzi ostry miecz, którym miał pobić narody. Nie potrzebuje broni. Nie używa rakiet ani czołgów. Mówi i jego wrogowie upadają. Słowo Jezusa zawsze miało moc. Stworzył wszechświat jednym zdaniem. Teraz zniszczy zło jednym słowem. Te same usta, które powiedziały, niech stanie się światłość, powiedzą teraz, dokonało się. Tak, ten sam głos, który stworzył wszystko słowem, teraz ogłasza koniec. A miejsce, w którym rozegra się ta ostateczna bitwa, znane jest jako Megiddo. Skąd wzięła się nazwa Armageddon? To miejsce istnieje naprawdę i znajduje się w północnym Izraelu. Nawet Napoleon, gdy tam był, powiedział, wszystkie armie świata mogłyby manewrować swoimi wojskami w tej dolinie. Wiedział, że jest tam coś wyjątkowego, a kiedy Jezus powróci, nie będzie już żadnego kompromisu. Albo jesteś z Nim, albo przeciwko Niemu. Trzeci. Antychryst i fałszywy prorok zostaną wrzuceni do jeziora ognia. Co stanie się z Antychrystem?
Objawienie dziewiętnaście dwadzieścia objawia nam: i pochwycono bestię, a z nią fałszywego proroka. Oboje zostali żywcem wrzuceni do jeziora ognistego, który pali się siarką. Żywy. Oni nie przejdą najpierw przez śmierć. Zostaną pojmani przez Jezusa i natychmiast skazani na wieczną karę, bez osądzania, bezbronny, sprawiedliwość bezpośrednia. A to jezioro ognia nie jest symboliczne, jest prawdziwe i będzie płonąć wiecznie. Został stworzony właśnie dla tego typu przekonań. Najbardziej źli ludzie w historii nie uciekną przed tym, co zrobili. Ale kim oni tak naprawdę są? Fałszywy prorok jest oszukańczym przywódcą religijnym. Jego wygląd jest łagodny, jego słowa brzmią święcie, ale on kłamie. Czyni wielkie znaki i zwodzi mieszkańców ziemi. Objawienie trzynaście trzynaście. Buduje obraz bestii, zmusić świat, aby ją czcił. Promuje znak antychrysta i sprawia, że wszystko wydaje się prawdziwe. To właśnie o nim ostrzegał Jezus. Strzeżcie się fałszywych proroków. Przychodzą w owczej skórze, ale wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Mateusza siedem piętnaście. Fałszywy prorok nie tylko zwodzi, ale i niszczy duszę. A co z jeziorem ognia? To nie jest po prostu płonący grób. To miejsce wiecznej kary. Stworzony nie dla ludzi, lecz dla diabła i jego aniołów. Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Mateusza dwadzieścia pięć czterdzieści jeden. Ale teraz dwaj w pełni ludzcy mężczyźni zostali rzuceni na ziemię, żywi, świadomi, na zawsze. Tam robak ich nie umiera i ogień nie gaśnie. Marek dziewięć czterdzieści osiem. Nie będzie drugiej szansy. Żadnej ulgi. Nie ma wyjścia. Cztery. Dzień powrotu Jezusa będzie oznaczony światowym trzęsieniem ziemi. Nastąpi drugie, jeszcze silniejsze trzęsienie ziemi. Biblia mówi, i nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, jakiego nie było, odkąd człowiek istnieje na ziemi. Objawienie szesnaście osiemnaście. To nie będzie zwykłe wstrząsy. To będzie największe trzęsienie ziemi w historii ludzkości. A gdy to nastąpi, nic już nie będzie takie samo. Jaki rodzaj trzęsienia ziemi jest tak wielki? Biblia mówi, że nigdy nie wydarzyło się coś podobnego. A co się stanie z ludźmi, którzy w tym czasie będą na ziemi? Upadły miasta narodów. Objawienie szesnaście dziewiętnaście. Oznacza to, że wszystkie wielkie miasta świata zostaną zniszczone. Jerozolima zostanie podzielona na trzy części. Wyspy znikną pod wodą. Góry przestaną istnieć. Cała planeta zatrzęsie się jak nigdy dotąd. Ale nie będzie to tylko zjawisko naturalne. To boska interwencja.
Tuż przed tym, jak Jezus ukazał się w chwale, siódmy anioł wylewa w powietrze swoją czaszę sądu, a głos z tronu oznajmia: zrobione. Objawienie szesnaście siedemnaście. A potem się zaczyna głosy, grzmoty, błyskawice i gigantyczne trzęsienie ziemi. Objawienie szesnaście osiemnaście. Ziemia reaguje na ostatnie słowo Boga. Biblia głosi, niczego podobnego nie było od początku istnienia ludzkości. Pomyśl o tym. Silniejsze niż trzęsienie ziemi, które zniszczyło Sodomę, intensywniejszy niż ten, który rozdarł zasłonę świątyni, gdy umarł Jezus, bardziej przerażające niż jakakolwiek katastrofa naturalna w historii. Wszystkie wyspy uciekły, a gór już nie było. Objawienie szesnaście dwadzieścia. Innymi słowy, struktura geologiczna planety ulegnie zmianie. Prawdziwy globalny reset. Ciekawość. Największe odnotowane trzęsienie ziemi miało miejsce w Chile w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku i miało magnitudę dziewięć i pół. Było tak silne, że przesunęło oś ziemi o kilka centymetrów. Wyobraź sobie teraz trzęsienie ziemi, które może wstrząsnąć całą planetą. pięć. Gniew Boży zostanie wylany na Babilon. Co się dzieje po powrocie Jezusa? Wojna się kończy, niebiosa się otwierają, król przybywa. Ale potem dzieje się coś jeszcze bardziej przerażającego. Bóg pamięta o wielkim Babilonie i podaje mu do wypicia kielich wina zapalczywości swego gniewu. Objawienie szesnaście dziewiętnaście. To nie jest czas na miłosierdzie, jest czystym osądem. To moment, w którym Bóg wyładowuje swoją furię na najpotężniejszym systemie na ziemi, a to, co On uczyni Babilonowi, będzie... Cały świat będzie w szoku. Słyszałeś o Babilonie, ale to nie tylko miasto. To globalne imperium, skorumpowany system duchowy, potęga polityczna i ekonomiczna, która dominuje nad królami, uwodzi narody i kpi z Boga. Babilon jest sercem oszustwa w czasach ostatecznych. To system, który wychwala grzech i prześladuje świętych. Ale kiedy Jezus powróci, Bóg o tym nie zapomni. W objawieniu szesnaście dziewiętnaście czytamy: Wielkie miasto zostało podzielone na trzy części, a Bóg wspomniał na Babilon. On nie zapomniał. On po prostu czekał. Teraz wyleje swój gniew do kielicha. To nie tylko gniew, to święty osąd. Wino gniewu zostanie wylane, a Babilon będzie musiał wypić je do ostatniej kropli. To, co dziś wydaje się niewzruszone, jutro będzie pyłem. Ale czym właściwie jest Wielki Babilon? Czy to jest miasto, rząd, religia? Wielki Babilon pojawia się w objawieniu siedemnaście i osiemnaście. Przedstawiana jest jako kobieta siedząca na szkarłatnej bestii, pijany krwią świętych. Opisuje się ją jako osobę bogatą, uwodzicielską i potężną.
Babilon Wielki, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi. Objawienie siedemnaście pięć. Ale Babilon to nie tylko miejsce fizyczne, to system światowy, sieć religii, polityki i ekonomii, zbudowane na buncie przeciwko Bogu. Wszystko, wszystko zaczęło się w starożytnym Babilonie od Nimroda i nigdy nie przestał. Przekroczyła granice imperiów, kultur i cywilizacji i jest wśród nas do dziś. Można go spotkać w filmach, bankach, rządach, a nawet kościołach. Babilon był pierwszym miastem, które zbuntowało się przeciwko Bogu po potopie. Pamiętasz wieżę Babel? Próbowali dotrzeć do nieba, ale Bóg ich rozproszył. Ale proroctwa głoszą, że Babilon powstanie ponownie w czasach ostatecznych. Ona nie jest tylko wspomnieniem przeszłości. To jest obecny system, w którym żyjemy i już jest sądzony. Kiedy Jezus powróci, On pokona bestię, wrzuci antychrysta i fałszywego proroka do jeziora ognia, zniszczy armię ziemi. A potem Bóg zwróci się przeciwko Babilonowi. Ten system oszukał całe narody. Sprzedawali ludzkie dusze, a teraz otrzyma kielich gniewu Bożego. To, co nastąpi, będzie miało charakter globalny. Bestia upada, narody się rozpadają, a system, który to wszystko podtrzymywał, został zmiażdżony. Upadł. Wielki Babilon upadł. W objawieniu osiemnaście dwa rozległ się potężny głos. Babilon naśmiewał się z proroków, ale teraz płacze w milczeniu. Czy twoje życie budowane jest na Babilonie, nawet o tym nie wiedząc? Czy rozpoznałbyś ten system, gdybyś go zobaczył? Bo Bóg o niej pamięta, a jego gniew ma określony cel. Zostanie strawiona przez ogień, albowiem potężny jest Pan Bóg, który ją osądził. Objawienie osiemnaście osiem. Wszystko, co zbudowała, będzie się palić. Ich bogactwa znikają. Jego wieżowce się zawalają, twoja muzyka cichnie i nie będzie już słychać w tobie dźwięku harfistów i śpiewaków. Objawienie osiemnaście dwadzieścia dwa. Największe imperium świata upada w ciągu godziny i nikt nie może tego powstrzymać. Imponująca ciekawość. Objawienie osiemnaście pokazuje, że kupcy ziemi będą płakać, nie dla straconych żyć, ale dlatego, że nie będą już mogli sprzedawać. Płaczą z powodu utraconego zysku, nie przez ludzi. To jest serce Babilonu i dlatego Bóg ją sądzi. Królowie ziemi będą płakać, gdy zobaczą dym tego ognia. Objawienie osiemnaście dziewięć. Będzie to transmisja globalna w czasie rzeczywistym. Światowe imperium rozpada się w ciągu godziny.
Ludzie będą krzyczeć. Rynki finansowe się załamią. Dziennikarze wpadną w panikę. Ponieważ Babilon nie był tylko miastem, był centrum wszystkiego, a teraz nie istnieje już. To, co niebo uważa za zwycięstwo, świat uzna to za koszmar. Babilon był źródłem globalnego oszustwa. Jego upadek jest ostatecznym ostrzeżeniem. Nie ma już czasu. Podczas gdy królowie płaczą, a kupcy narzekają, niebo śpiewa. Radujcie się nad nią, niebiosa i święci. Objawienie osiemnaście dwadzieścia. W ogrodzie Jezus modlił się: Ojcze, jeśli to możliwe, niech mnie ominie ten kielich. Mateusz dwadzieścia sześć trzy dziewięć. Ten puchar był nasz. On przyjął gniew, abyśmy mogli dostąpić miłosierdzia. Ale jeśli odrzucisz Jezusa, kielich Babilonu będzie twój, a on jest pełen ognia. Sześć. Jezus będzie panował przez tysiąc lat. Wiele osób mówi o powrocie Jezusa, ale prawie nikt nie mówi o tym, co dzieje się później. Po rozdarciu nieba, po rozstąpieniu się Góry Oliwnej, po pokonaniu armii i bestia zostaje zniszczona. Co dalej? Jezus będzie panował nie tylko w niebie, ale i tutaj na ziemi przez tysiąc lat. A co będzie się działo w tym okresie? Czy ludzie nadal będą umierać? Czy narody będą nadal istnieć? Czy szatan będzie nadal obecny? Odpowiedzi cię zaskakują. I żyli i królowali z Chrystusem tysiąc lat. Objawienie dwadzieścia cztery. Ten tysiącletni okres nie jest symboliczny, jest dosłowny. Jezus zasiądzie na tronie Dawida w Jerozolimie, a świat będzie w końcu rządzony prawdziwie sprawiedliwie. Żadnej korupcji, żadnych wojen, żadnych kłamstw. To jest królestwo, o które wierzący modlili się przez wieki. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Teraz, nareszcie, to się spełniło. Ale nie wszystko zaczyna się od pokoju. Przed odnową nastąpi sąd. Aby doświadczyć radości, trzeba się oczyścić. Kto będzie mógł wejść do tego królestwa? Jak będzie wyglądał świat za tysiąc lat? A co się stanie, gdy ten okres się skończy? Wkrótce po powrocie Jezusa w Armagedonie wszystko się zmienia. Szatan zostanie uwięziony. Schwytał smoka i przykuł go łańcuchem na tysiąc lat. Objawienie dwadzieścia dwa. Nie będzie już pokus, żadnych kłamstw w cieniu, żadnego oszustwa w umysłach. Wróg zostanie zamknięty w bezdennej otchłani i wraz z tym Jezus obejmie tron.
To jest początek tak zwanego panowania tysiąclecia. Chrystus będzie panował żelaznym berłem, nie z surowością, ale perfekcyjnie. Najpierw bitwa, następnie aresztowanie wroga. Więc królestwo, jeśli należysz do Chrystusa, to jest moment, na który czekałeś całe życie. Ale jeśli nie, to może być twój największy ból i żal. Klątwa zostanie zdjęta, ziemia zostanie zrekultywowana, pustynie zakwitną, zwierzęta będą żyć w harmonii, wilk zamieszka z barankiem. Izajasz jedenaście sześć. Dziecko będzie się bawić bezpiecznie. Lew będzie jadł słomę jak wół i nie będzie więcej wojen. Naród nie podniesie miecza przeciwko narodowi. Oni nawet nie nauczą się już prowadzić wojny. Izajasz dwa cztery. Miecze zostaną przekształcone w narzędzia rolnicze. Kwartał żołnierze staną się ogrodami, a armie przestaną istnieć. Jezus będzie sędzią wszystkich narodów, a Jego słowo będzie jedynym prawem. Księga Zachariasza czternaście objawia nam, że w okresie tysiąclecia wszystkie narody muszą co roku przybywać do Jerozolimy, oddawać cześć królowi i obchodzić święto namiotów. Ci, którzy szydzili z Jego imienia, teraz pokłonią się przed Jego tronem. Król przybył, ale nie wszyscy na ziemi będą Go kochać. A oto coś zaskakującego. W ciągu tysiąclecia będą istniały dwa rodzaje ludzi. Uwielbieni święci, ci, którzy zmartwychwstali lub zostali porwani przed powrotem Chrystusa. Ocaleni z ucisku, ludzie, którzy przeszli przez sąd, ale nie przyjęli znamienia bestii. Oznacza to, że na świecie będzie ludzie uwielbieni, z ciałami niezniszczalnymi, żyjąc ramię w ramię ze zwykłymi ludźmi. Dzieci narodzą się na nowo, narody się odbudują, a Jezus będzie panował nad wszystkim. Jak będzie wyglądało życie, gdy śmiertelnicy i nieśmiertelni będą żyć razem? Twoja dzisiejsza pozycja zadecyduje, czy będziesz panować z Chrystusem lub znajdziesz się poza Jego królestwem. Jeśli jesteś w Chrystusie, to tutaj twoja historia staje się wieczna. Nie będziesz unosić się na chmurach, będzie panował z Królem Królów. Będą kapłanami Boga i Chrystusa i będą z Nim królować tysiąc lat. Objawienie dwadzieścia sześć. I teraz już wiesz, to, co ma nadejść, nie jest fantazją, to obietnica, to jest sprawiedliwość, jest wypełnieniem odwiecznego planu Boga. Upadek Babilonu, tysiącletnie panowanie, sąd nad narodami i triumf Chrystusa nie są tylko proroctwami, są rzeczywistością, która niebawem się spełni. Pytanie teraz brzmi, gdzie będziesz, kiedy to wszystko się wydarzy?
Będziesz wśród tych, którzy królują z Chrystusem, czy wśród tych, którzy opłakują rozpadający się świat? Nadal masz czas, ale czas ucieka. Zwróć się do Jezusa, poddaj się prawdzie, oddaj swoje życie jedynemu Królowi, który może cię ocalić. Szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć, wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Izajasz pięćdziesiąt pięć, sześć. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten film i zostaw komentarz. Wybieram panowanie z Chrystusem. Królestwo jest blisko, bądź gotów.